Część druga. U. Tutaj służba 112. Prosimy zaczekać na połączenie z rozmówcą. Niestety, infolinia służby 112 została zajęta. Prosimy o przekierowanie się do służby 911. Halo, tutaj 911. Proszę określić rodzaj potrzebnej pomocy. Proszę wezwać policję do szkoły. Napadli nas złodzieje. Dobrze, dziękujemy. Służba z Bemowa zaraz do pani przyjedzie. Zaraz przyjedzie na pani lokalizację. Dziękujemy za zgłoszenie. Stać, tu policja z B. Widzisz nasze groźne miny? Ręce do góry. Tak? Słucham? On chyba nie chciał nic powiedzieć, proszę pani. Jasiu, żeby coś powiedzieć, musimy się zgłosić. Tak jak ten pan. To auto jedzie na autopilota. My z panem Darkiem pojedziemy tylko za tobą w naszym samochodzie, żeby pilnować, czy na pewno dojechałeś do więzienia. Panie Czarku, pan się nim zajmie. Było robić napad na szkołę.